Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście Kakazet i dzisiaj witam Was w takim krótkim filmie, mm, którego oczywiście znowu nie przygotowałem. Znaczy, nie przygotowałem sobie, co mam mówić dokładnie. Mm. Chcę Was poinformować, że jutro kończę osiemnaście lat, je, będę dorosły. I ten film chciałem, żeby był takim swoistym pożegnaniem. Ja się tak oglądam, bo mi się wydaje, że tam ktoś idzie, a to nikt nie idzie, tylko deszcz pada. E, takim swoistym pożegnaniem e, no, tej ery, w której ten kanał został założony. Mianowicie no, ery, że tak powiem, dziecięcej, hehe, em, która kończy się dzisiaj, właśnie dzisiaj. Jutro już jej nie będzie, w sensie dla mnie. Świat kręci się dalej, a ja będę zupełnie innym człowiekiem. E, jestem teraz na wyjeździe mm, w miejscowości Klaniny w Borach Tucholskich. E, I postanowiłem, że chcę nagrać coś takiego, no żeby ten, żeby ostatni film, że tak powiem, mm, przed tą erą nową dla mnie, <laughs> e, żeby nie był to ten film, ta zlep, ten, ten zlepek tych, ta kompilacja tych wyciętych scen. Chciałem, żeby to było po prostu coś personalnego ode mnie. Więc dziękuję wam bardzo, że jesteście ze mną tak długo. Mm, No i cóż, to tyle w sumie. Chciałem wam po prostu podziękować. I powiedzieć, że pewna era dzisiaj się kończy. No i tyle. Dzięki wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że usłyszymy się ponownie w jakimś następnym filmie. E, nie wiem, mam w planach jeden film, ale nie wiem, czy go wykonam. Ale jakiś myślę, że w tym roku jeszcze wleci. Więc cóż, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.